Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to odcinek oczywiście z FIFA 23, jeszcze nie ma gameplayu, ale mamy najlepsze kluby do kariery w FIFA 23. Poprzedni odcinek tego typu rok temu przyjął się mega, no i jest to najpopularniejszy odcinek na tym kanale, także mam nadzieję, że chociaż w połowie powtórzymy ten sukces. No i co, pamiętajcie o łapeczkach w górę, wbijajcie na naszego Discorda Strefa Karier, bardzo fajne community, link w opisie, no i myślę, że możemy lecieć z odcinkiem. Pierwszym zespołem jest Sunderland AFC, oczywiście na grafice ładnie macie przedstawione wszystkie fakty dotyczące kariery, no nie wszystkie, ale jakieś takie ważne. No i co do Sunderland, no to właśnie ostatnio skończyłem oglądać serial Sunderland Till I Die, no i nie ukrywam, że wzbudziło to moją sympatię do tego klubu. Znając sytuację klubu, który spadał z ligi, naprawdę można się do niego przywiązać, no i tym samym czuć większy fan z gry. Dlatego wszystkim polecam ten serial. No i oczywiście, jeżeli chcecie zacząć tą karierę, no to naprawdę będzie fajnie go obejrzeć, żeby właśnie poczuć tak naprawdę, o co chodzi w tym klubie. A co do Sunderland, to mają oni ogromną rzeszę kibiców, gdy w sezonie 16-17 spadli do Championship, w sezonie 17-18 do League One, większość fanów stała z nimi i pomogła przetrwać po prostu kryzys, z którym się borykali. To były ogromne kłopoty finansowe. Kontakt z kibicami dla klubu jest bardzo ważny, dlatego w tej karierze musicie oprzeć skład na dwóch, trzech zawodnikach ze szkółki juniorów. No i wiadomo, zwiększy to identyfikację fanów z klubem. No oprócz tego postarajcie się ściągać graczy z Wysp Brytyjskich, a waszym celem jest zdobycie następnego, siódmego trofeum Mistrza Anglii. No i następnym klubem jest Saint-Étienne, no i jest to ex aequo z PSG najbardziej utytułowany klub w ligę, posiadający na swoim koncie aż 10 mistrzostw Francji, z czego ostatnie ponad 40 lat temu. Niestety klub w poprzednim sezonie spadł do drugiej ligi. Saint-Étienne boryka się z kłopotami finansowymi, między innymi dlatego stawiają głównie na młodzież. Taki też będzie wasz cel, rozwijanie szkół juniorów i opieranie na nich swojego składu. No i zresztą jak przyjrzycie się kadrze, no to naprawdę jest ona bardzo młoda, średnia wieku zaledwie 24,9. Oczywiście nie zapominajcie o sprzedaży juniorów, gdy nadarzy się dobra okazja, no to bardzo ważne jest to, abyście po prostu ich sprzedali i zgarnęli trochę hajsu. Bardzo ważne jest również posiadanie w składzie kilku francuskich weteranów. Moje propozycje to Gomis, Modeste, Ben Arfa, Matuidi, Valbuena, Gignac, no i Moussa Sissoko. A wasz cel to ponowne stanie się najbardziej utytułowanym klubem we Francji, co może być trudne, bo oczywiście zanim wy dojdziecie na szczyt, no to PSG może wam trochę odjechać. No i teraz polski wątek, nie jestem fanem żadnego klubu z Ekstraklasy, ale stwierdziłem, że ich umieszczę. Widzew Łódź po 8 latach nieobecności wraca do Ekstraklasy. Klub ten to czterokrotny zwycięzca polskiej ligi i najbardziej utytułowany klub z Łodzi, którego miejscem z pewnością nie jest pierwsza liga. Znany ostatnimi czasy z dużych frekwencji podczas spotkań ligowych zespół zatrudnia nowego menadżera Marcina Robaka, ich najlepszego strzelca w historii. Oczywiście jest to wymyślona historia, ale możecie jej użyć. Celem klubu jest ponowne zdobycie mistrzostwa kraju po ponad 20 latach. No a co do transferów, no to mogę zaproponować m.in. Mariusza Stępińskiego, który jest oczywiście wychowankiem Widzewa Łódź. Czwarty zespół to hiszpański Villarreal, zwycięzca Ligi Europy w sezonie 20-21 oraz półfinalista Ligi Mistrzów w sezonie 21-22.
Jest idealnym zespołem do kariery, ponieważ mają zbilansowaną kadrę. Są tutaj zawodnicy perspektywiczni, m.in. Pino i Chukwueze, no i doświadczeni tacy jak Moreno czy Parejo. Klub ten według mnie ma ogromne szanse na wbicie się do top 4 La Liga. No i tak jest też wasz cel w pierwszym sezonie. Nie będzie to łatwe, ponieważ żółta łódź podwodna musi pogodzić rozgrywki ligowe z europejskimi. No i sprawić, aby właśnie to Unai Emery poprowadził Villarreal do triumfu w europejskich pucharach w ciągu 3 sezonów oraz do wygrania ligi w ciągu 4 sezonów. Pamiętajcie, by nie szaleć z transferami, dopóki nie osiągniecie jakiegoś większego sukcesu, zachowajcie taką powściągliwość, jeśli chodzi o transfery. Nottingham Forest, czyli oczywiście klub znany ostatnio z ogromnych transferów, może nie ogromnych, ale po prostu tych transferów było bardzo dużo. No jest to oczywiście legendarny klub, wraca do Premier League po 23 latach, dwukrotny zwycięzca dawnej Ligi Mistrzów oraz jednokrotny mistrz Anglii. W swoim składzie posiadałem kilku ciekawych zawodników, m.in. 21-letniego Brenna Johnsona z bardzo fajnym potencjałem, który w sezonie 21-22 zanotował 19 bramek i 9 asyst. Jest ulubieńcem kibiców, który nie może odejść z zespołu, dlatego musicie zbudować na nim skład. Celem na pierwszy sezon jest spokojne utrzymanie, w maksymalnie trzecim sezonie musicie awansować do europejskich pucharów, a już w czwartym zagrać w finale któregoś z nich. W ciągu 5 sezonów Nottingham musi mieć na swoim koncie przynajmniej jedno mistrzostwo, jeśli chodzi o jakieś europejskie puchary. W dalszej części kariery właściciele wymagają od was, by klub walczył o top 4 w Premier League oraz bił się o triumf w Lidze Mistrzów. Dzięki arabskim inwestorom Nottingham ma pokaźny budżet, dlatego możecie dodać sobie wybraną kwotę na początku kariery. Oczywiście tutaj taki dodatkowy smaczek, no ponieważ stwierdziłem, że można tutaj coś takiego dodać, skoro tyle transferów się wydarzyło w rzeczywistości. No i dalej coś dla fanów mocniejszych drużyn w karierze, no bo oczywiście nie każdy lubi grać słabymi lub średnimi drużynami. Stara dama, czyli Juventus, to oczywiście najbardziej utytułowany zespół we Włoszech, ale nie ukrywajmy, ostatnio są w ogromnym kryzysie, plaga kontuzji, no i zwyczajnie słaba gra nie pomagają, dlatego obecnie zajmują dopiero 8. miejsce, a w poprzednich dwóch sezonach zajmowali dopiero czwarte, czyli ledwo dostali się do Ligi Mistrzów. Waszym celem jest przede wszystkim powrót na szczyt, regularne bicie się o Ligę Mistrzów, no a zwłaszcza o fotel lidera Serie A. No a co do polityki transferowej, starajcie się ściągać zawodników za darmo. Oczywiście nie tylko, no ale tak to robi właśnie Juventus. Wielu zawodników przychodzi za darmo, no i według mnie możecie również skupić się na rozwoju Fede Chiesy oraz Nicoli Fagioliego oraz sprawić, by ta dwójka stała się po prostu filarami składu. Malaga, czyli hiszpański zespół, który ostatnio skończył sezon na 18. miejscu w La Liga 2, no więc był bardzo bliski spadku, a jeszcze przecież niedawno wojowali w Lidze Mistrzów w fazie pucharowej, no a w swoim składzie mieli takich zawodników jak Isco, Cazorla czy też Fornals. Właścicielem klubu jest katarski szejk Abdullah Al-Thani, który ma na swoim koncie niemałą aferę z radnymi miasta, którzy po prostu nie wyrazili na sportową ekspansję mającą objąć całe miasto.
Potem szejk odciął korek z pieniędzmi i zaczął nie wypłacać pensji oraz należności transferowych dla innych klubów. Spowodowało to wykluczenie z Ligi Europy oraz możliwość degradacji do niższej ligi, dlatego Malaga musiała wyprzedać swoje gwiazdy, m.in. Santiago Cazorla. No i jak widzicie po tej krótkiej historii Malaga to kaprys szejka, któremu po prostu się to znudziło, no i zaczął wyprzedawać zawodników. Nie wiadomo, kiedy tak naprawdę szejk znowu odpuści ten klub, dlatego bądźcie uważni z transferami, nie szalejcie, nie wydawajcie zbyt dużo kasy. No a waszym celem jest powrót do europejskich pucharów, ale mówię, z racjonalnymi transferami i po prostu normalnym prowadzeniem kadry, bez jakichś mega transferów, no bo mówię, szejk jest bardzo niepewnym właścicielem tego klubu. No i dalej mamy Hertę Berlin, czyli oczywiście klub ze stolicy, w którym inwestowane są potężne pieniądze, lecz nie ukrywajmy, póki co nie przynoszą zamierzonych skutków. Zespół pomimo ogromnych wydatków i wielu dużych transferów takich jak Piątek, Cunha, Lukebakio czy Tousart zajął dopiero 16. miejsce w lidze, no i musiał walczyć o utrzymanie w barażach. Jest to ogromna ujma na honorze dla właścicieli, waszym celem jest doprowadzenie klubu na ich należyte miejsce. Do dyspozycji macie ogromne pieniądze i pomoc od państwa z tego powodu, że jesteście zespołem ze stolicy, który powinien reprezentować kraj na arenie międzynarodowej. Przerwijcie hegemonię Bayernu Monachium i pokażcie im, kto rządzi w Niemczech. AC Monza, czyli klub, którego właścicielem jest były właściciel AC Milanu, Silvio Berlusconi, bogaty Włoch, sprzedał klub chińskiemu konsorcjum za 740 milionów euro, a trzecioligową AC Monzę w 2018 roku kupił za jedynie 3 miliony. Od tego czasu włoski klub, którego miasto jest znane głównie z Formuły 1, wchodzi na salony Serie A jako zwycięzca playoffów, gdzie w finale zmierzyli się z Pizą. Silvio Berlusconi zainwestował w klub już kilkanaście milionów, lecz nie tylko w zawodników, bo grali tutaj m.in. Balotelli oraz Kevin Prince Boateng, lecz również w infrastrukturę. Cel AC Monzy, jak i wasz, jest prosty: stać się czołową drużyną w Serie A. Pomoże wam w tym oczywiście duża ilość gotówki, która jest mądrze zarządzana i nie wydawana na lewo i prawo, aczkolwiek nie ukrywajmy, Monza obecnie radzi sobie średnio, a jednak transferów było mega dużo, no i nie przynoszą one skutków. Oczywiście nie wszystko jest tak kolorowe, właściciel klubu jest znany również z afer podatkowych, korupcji i innych tego typu spraw. Może być to ciekawa informacja, jeśli używacie storyline'ów w swoich karierach. Jako ciekawostkę dodam, że w tym klubie gra był zawodnik Lecha, Christian Gytkjær. No i ostatni zespół na dziś to Galatasaray. Okej, może dość egzotyczny kierunek, ale jego wybór jest jak najbardziej uzasadniony. Galatasaray, czyli najbardziej utytułowany klub w Turcji, skończył poprzedni sezon dopiero na 13. miejscu. Nie udało im się również wygrać pucharu, a w Lidze Europy odpadli już w 1/8 z FC Barceloną. Klub w następnym sezonie nie zagra w europejskich pucharach, a jak na turecki klub przystaje, powinniście ściągać wielu zawodników, którzy powoli zbliżają się do końca kariery. Lecz róbcie to ostrożnie i nie proponujcie im chorych pieniędzy, a przed każdym transferem upewnijcie się dwa razy, czy aby na pewno jest to dobry wybór, no ponieważ flopy transferowe w tym klubie będą odbierane przez fanów tragicznie. Warto również wspomnieć tutaj o transferach, które wydarzyły się w minionym okienku transferowym, oczywiście w rzeczywistości. Do Galatasaray m.in. przyszły takie gwiazdy jak Mertens czy Torreira, który oczywiście grał na przykład w Arsenalu.
Wasz cel to ponowna dominacja w lidze tureckiej oraz regularna gra w Lidze Mistrzów, no bo tak Galatasaray kiedyś grało i tak po prostu musi to być ponownie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Przypominam jeszcze raz o Discordzie, link w opisie. Zapraszam również do wspierania kanału. No i pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach. Myślę, że jeszcze tego typu odcinek w FIFA 23 się pojawi, no bo takich fajnych klubów do karierki jest oczywiście więcej, także myślę, że jeszcze coś takiego stworzę. No i ja lecę, siema.